Recenzja. Recenzja deski Vans Tom i Jerry.
Wiesz, to jest strasznie łagodne.
Deska dosyć ciężka. Się śmiejesz ze mnie. Do, dosyć ciężka. Kółka. Jedno się kręci, drugie, trzecie, czwarte. Kręcą się głośno, głośno, głośno się kręcą. Tu jakieś różowe nakrętki, jakieś naklejki. Wood Park. Wood Park? Drewniany park? Nie rozumiem. Konstancin, Jeziorna. Dobra. No jakieś naklejki. Jedna, druga. To są Pokemony. Tu jest Vans, bo to jest przecież deskorolka Vansa. Trzecia, nawet trzy.
Masz wstyd.
Trzy deskorolki Vansa, trzy deskorolki.
Pozdrawiam wszystkich.
Teraz test.
Seb
Jedzie, dobrze. Teraz pokażę wam instruktażowa jazda na deskorolce.
zapierdala. To zapierdala, prawda, Mateusz?
Wezmę tak, tak. Rękawy podwinę. Jako ubezpieczenie. Czekam, aż ktoś przejedzie. I zaraz. Mam odpowiedni ubiór do tego, odpowiednie buty. Buty Adidas niemieckie. Yy, to, to jest but. To jest but. Mogę tak robić palcami. I wystartuję z lewej nogi, będę na prawej. To gotowi? Gotowi jesteście? Jesteście gotowi? Tak do was mówię. To jadę.
A to Tomek.
Dobrze. To była moja jazda. Nie przewróciłem się, więc chyba słaby content. To zjadę z rampy. Ale może to nie trafi.
Trochę powiedziałem, subtelnie, bo to nie jest duże.
Zjadę, zjadę stąd. To jest rampa. To jest rampa.
No halo, to jest rampa.
To jest rampa. Zjazd z rampy. Uwaga. To jest...
Niesamowite.
Dziękuję. Pozdrawiam.